Dzień dobry, witam serdecznie. To jest Express Frankowiczów, odcinek osiemdziesiąty ósmy i mamy już drugą połowę lipca, na szczęście nie drugą połowę wakacji, jeszcze dużo, dużo przed nami. A ze mną tradycyjnie Kamil Chwiedosik.
Oraz niezastąpiony Zbigniew Urbański.
Drodzy Państwo, nasz program rozpoczynamy od fragmentów programu Wygrani Frankowicze.
Ta przygoda z życiem bez kredytu rozpoczęła się pięć lat temu i pięć lat temu poznałam kancelarię, poznałam Kamila i postanowiłam pozwać bank. Postanowiłam pozwać bank, ponieważ biorąc kredyt na kwotę czterystu tysięcy złotych i spłacając go ponad dziesięć lat, okazało się, że moja kwota kredytu zamiast się zmniejszać, to się zwiększa. Więc po dziesięciu latach spłaty kredytu do spłaty nadal miałam siedemset tysięcy złotych. Więc to był ten moment, kiedy powiedziałam dość, coś trzeba z tym zrobić, trzeba zaryzykować, zainwestować w kancelarię, w dobrych prawników.
A jak trafiła Pani na samą społeczność Życie bez kredytu? Czy ktoś polecił?
Tak, oczywiście tutaj miałam bardzo dobre polecenie od mojej przyjaciółki Kasi, która już brała udział w, w rozprawie sądowej i już pozwała, pozwała bank i była na najlepszej drodze do wygranej.
A oto tematy, które będziemy poruszać w dzisiejszym odcinku. T S U E. Pozytywne zmiany dla konsumentów wchodzą w życie. Frank szwajcarski umacnia się. Kredyt we franku będzie znacznie droższy przez podwyżkę stóp procentowych w Szwajcarii. Kolejne sukcesy społeczności Życie bez kredytu, czyli prawomocne wyroki. Polbank, Getin Bank, mBank, Deutsche Bank. Najnowszy odcinek programu Katarzyny Urbańskiej Okiem byłej frankowiczki. Odpowiedzi na pytania internautów. Drodzy Państwo, rozpoczynamy od T S U E, bo tutaj pozytywne zmiany dla frankowiczów wchodzą w życie. Kamil, przybliż, o co chodzi, jakie to, to pozytywne zmiany, bo ale jak T S U E, to w zasadzie wiadomo, że dla frankowiczów to tylko jest dobrze, jest dobrze.
Tak, to jest bardzo słuszna obserwacja. Przede wszystkim tak, trzeba powiedzieć na start, że całe orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej spowodowało dzisiejsze orzecznictwo w Polsce. To znaczy od, państw, od sprawy państwa Dziubaków i kolejnych spraw, które miały miejsce zarówno w polskich, jak i w sprawach dotyczących innych krajów, doprowadziło do tego, że faktycznie ten poziom ochrony konsumentów w Polsce i znowuż pod, podkreślę, w całej Europie jest bardzo wysoki. I to przede wszystkim mowa tutaj o dyrektywie dziewięćdziesiąt trzy przez trzynaście W G, która właśnie wskutek zmian została jeszcze bardziej powiedzmy dostosowana do obecnej sytuacji, czyli do tego, aby jeszcze mocniej chronić konsumentów. Przypominam przy okazji, że jeszcze czekamy na kilka innych uchwał zarówno Sądu Najwyższego tutaj u nas w Polsce, jak i Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, gdzie są zadane polskie pytania prejudycjalne, które jeszcze bardziej, można powiedzieć, zapewne, oczywiście nie możemy być tego pewni, ale zapewne poprawią sytuację frankowiczów, między innymi w moim odczuciu znosząc zarzut zatrzymania, czy też pozwalając sądom liczyć odsetki od dnia złożenia pozwu, a nie od dnia, kiedy powiedzmy oświadczyli oni o jakiejś tam powiedzmy znajomości skutków nieważności umowy, które no notabene i tak i tak przecież składając pozew już musieli znać. Dlatego nasze orzecznictwo polskie jest w tej chwili bardzo korzystne, a Trybunał Sprawiedliwości, można powiedzieć otwarcie, jedynie wspiera i też wzbogaca te nasze orzecznictwo o kolejne argumenty, które, którymi my akurat dla frankowiczów w ich imieniu staramy się używać w sądzie.
Drodzy Państwo, ale niestety frank szwajcarski no nie pomaga frankowiczom, bo frank szwajcarski po prostu się umacnia. To może oznaczać, że kredyty franku będzie znacznie droższy. Kamil, powiedz, że tak nie będzie, ale no będzie, nie?
To znaczy tak, no my nie chcemy i nie będziemy nigdy straszyć i mówić, co będzie, jak, jak frank będzie rósł.
Bo, bo są wakacje przecież.
Tak, no ja sobie przypominam ten okres sprzed siedmiu lat, kiedy zaczynaliśmy, gdy każdy mówił, że zaraz problem zniknie, bo frank spadnie.
No.
Minęło siedem lat, frank nie spadł, a raczej urósł. Zresztą taka była nasza pierwotna predykcja, widząc trendy na rynku tej, tejże waluty, no i przy okazji też innych okoliczności, które w międzyczasie miały miejsce. Natomiast no, w historii gospodarki zawsze było tak, że frank szwajcarski był tą walutą skrajnie najmocniejszą w naszym regionie, dlatego też trudno mówić o tym, żeby mogło być inaczej. Biorąc tym bardziej pod uwagę to, co, tak jak słusznie zauważyłeś, ma miejsce obecnie, czyli wzrost stóp procentowych w Szwajcarii, który jest podyktowany właśnie tym, że od, mamy dosyć istotne zmiany wynikające czy to z kowida wcześniej, czy to też z wojny na Ukrainie. Także niestety można powiedzieć, że dla tych, którzy nie pozwali banku, oczywiście ta, te raty prawdopodobnie będą dalej rosły i to nie tylko rata kapitałowa, ale też odsetkowa. Przy czym zaznaczę, że jednocześnie przy wzroście kursu franka będzie rosło również te wirtualne, ale jednak mimo wszystko zadłużenie. Ale z drugiej strony patrząc, pozytywny aspekt tej kwestii jest taki, że ci, którzy zdecydują się jednak pozwać bank, będą mogli skorzystać na wysokim franku po to, aby przeliczyć ilość wpłacanych franków do banku, franków do banku, najczęściej po wejściu ustawy antyspreadowej, czyli najczęściej po dwa tysiące jedenastym roku, po cenie dzisiejszej, czyli po cenie, jaką przy, dnia, przy składaniu wniosku o zabezpieczenie roszczenia, czy też w ogóle przy złożeniu pozwu taki frankowicz zastosował. Czyli innymi słowy, franki, które kiedyś były kupowane w dużo niższej kwocie, dzisiaj ten wyższy kurs powoduje, że szybciej, bardziej prawdopodobne jest, że dostaniecie Państwo zabezpieczenie roszczenia, bo kurs, który będzie używany, będzie kursem z dnia złożenia pozwu, bądź też z dnia złożenia wniosku o zabezpieczenie roszczenia, jeżeli będzie to poprzedzone rozszerzeniem powództwa o kwoty, które były dotychczasowo nadpłacane jeszcze.
Drodzy Państwo, chyba nie było tygodnia, w którym nie mielibyśmy dobrych informacji, jeżeli chodzi o, o frankowiczów, którzy walczą z bankami.
Nie było dnia.
Nie, nie było, no tak, w zasadzie tak, a, a czasami mamy hat-tricki, prawda, jeszcze jest lepiej.
Tak jest, tak jest.
Jest to niesamowite, co się dzieje, to wszystko znacznie przyspieszyło. Uważam, że bardzo dobrze, bo tutaj frankowicze wszyscy są no, troszeczkę i zniecierpliwieni, chcą jak najszybciej mm, usłyszeć wyrok i oczywiście skorzystać z tego, że no, będą, będzie im zwracane to, co im niesłusznie zostało zabrane albo przez nich nie wpłacone.
Tak, zwrot nienależnego. Mhm.
Mamy w tym tygodniu Polbank, mamy Getin Bank, mamy tradycyjnie mBank, Deutsche Bank. Tego jest, no jak co tydzień, naprawdę sporo.
Tak jest. No, powiem, powiedziałbym tak, no w zasadzie też na naszych stronach są statystyki, ile my akurat wygrywamy średnio z poszczególnymi bankami, to znaczy jaka jest, jaki jest rozkład tych banków. Oczywiście wygrane to sto procent, ale jeżeli chodzi o średni rozkład, to te banki akurat u nas tak się rozkładają. Przypomnę tutaj oczywiście Fortis, czyli Paribas, to jest bank, który jako jedyni w Polsce mamy prawomocne wyroki i to jedyni w Polsce też te wyroki zapadły już ponad dwa lata temu, także tutaj no absolutnie nie ma czego się wstydzić, <laughs> mówiąc tak już brutalnie. Wyroki są świetne, dochodzimy tych roszczeń w zasadzie, no, można powiedzieć, codziennie po kilka spraw przynajmniej, z tego jedna, dwa, dwie kończą się wyrokiem, a tak jak powiedziałeś, często są hat-tricki, czyli mamy trzy wygrane, a zdarzały się nawet takie dni, gdzie docierają do nas nawet i pięć, i sześć wyroków. Także no, przy takiej ilości spraw naprawdę sąd bardzo sprawnie rozpatruje to, co frankowicze oczekują od niego, czyli potwierdza, stwierdza, ustala, że ta umowa od samego początku była nieważna i zasądza z tego tytułu kwoty, kwoty oczywiście z tytułu nienależnego świadczenia, jak słusznie zauważył Zbyszek.
Tutaj nie ma naprawdę czego się wstydzić, bo my z moją żoną Kasią Urbańską jesteśmy dumni z tego, że możemy być członkami społeczności Życie Bez Kredytu, ale też Kasia cały czas zaznacza, że ona też bardzo się cieszy, że może pomagać w ramach akcji Prawomocni Pomocni także innym frankowiczom.
Też się cieszymy bardzo, no, to jest budujące, że osoby, które już w zasadzie wygrały i mogłyby pójść do domu z tym, z tym zwycięstwem, jednak się angażują, bo ta mentalna pomoc, te wsparcie dla innych też jest no, nieocenione, powiedziałbym otwarcie. No tutaj nawet kiedy mam rozmowy z frankowiczami, którzy jeszcze nie zdecydowali się na pozwanie banku, to mówią niejednokrotnie, że ta cała akcja Prawomocni Pomocni, nasze wygrane, w ogóle podejście, jakie, jakie mamy, jakie stosujemy do frankowiczów, no, wzbudza na tyle dużo zaufania, że mimo że mają obawy, to jednak chcą mimo wszystko pozwać bank po to, aby po prostu nie borykać się w przyszłości z kłopotami, które wynikają właśnie z tych nieuczciwych umów.
No ja ilekroć idę do pizzerii, która jest obok naszego bloku, to pan Marcin zawsze mnie o coś zapyta i w tej chwili akurat jest przed procesem, trochę się denerwuje i będzie rozmawiał z, przed rozprawą, będzie, będzie rozmawiał z Kasią, żeby, żeby mu trochę wyjaśniła, wytłumaczyła i zapewne chyba uspokoiła.
Przed rozprawą. Mhm. Od tego jest aplikacja Prawomocni Pomocni, gdzie mogą Państwo sami zalogować się i bezpłatnie poprzez portal Booksy przez aplikację Booksy zarezerwować spotkanie z naszymi prawomocnymi.
Kurczę, to ja zrobiłem coś na nielegalu, bo dałem panu Marcinowi tak na, na boku numer do Kasi.
No, numery też są, znaczy w aplikacji są podane numery telefonów, są podane dane dostępowe do aplikacji oraz również adres e-mail.
Przepraszam, naprawdę.
To są wszystkie drogi możliwe, aby skontaktować się, nie robimy tutaj żadnych problemów.
I wszystkie drogi oczywiście prowadzą do obejrzenia fragmentów, przynajmniej na ten moment, najnowszego odcinka programu Kasi Urbańskiej, czyli Okiem byłej Frankowiczki.
Panie Michale, dlaczego pan w takim razie zdecydował się pozwać bank?
Przyznam się szczerze, że nie planowałem, ale zachęcony no, po prostu medialnymi doniesieniami, że są już, jeżeli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nie przekręcę nazwiska państwo Dziubakowie, i oni byli chyba pierwszymi, który, którzy mieli pozytywne rozstrzygnięcie i wtedy, jeżeli dobrze pamiętam, to chyba nawet to było w tym samym banku, w którym ja miałem, bo ja zaciągałem kredyt w Kredyt Banku, już aktualnie dzisiaj nieistniejącym.
Tak.
No to jak gdyby skojarzyłem, że daty były mniej więcej bardzo podobne, bank ten sam, więc pomyślałem, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent moja umowa była identyczna jak państwa Dziubaków. No i następnie pogooglowałem, myślałem, czy nie pójść z, z tą sprawą do mojego prawnika, ale on powiedział, słuchaj, jak w każda dziedzina wymaga specjalizacji i są kancelarie, które się tylko i wyłącznie tym zajmują, więc coś, co ja na czym się będę uczył i pewnie to będzie może interesujące, ale, ale to jest za poważna sprawa na naukę i polecił mi, żebym sobie znalazł jakąś, nie mówił jaką, ale jakąś kancelarię, która po prostu tym się zajmuje.
Mhm.
No i tutaj internet, Google i tak naprawdę no, bardzo pozytywne opinie, które sobie wygooglowałem.
Mhm.
Trochę obawiałem się tej wesołej nazwy Życie bez kredytu, bo to tak trochę trywialnie brzmi, no ale jak gdyby za każdą nazwą, marką kryje się jednak człowiek i opinie o kancelarii panu Kamilu były wszystkie bardzo pozytywne, więc postanowiłem odezwać się.
I uwierzył pan w nazwę, uwierzył pan w slogan Życie bez kredytu, że...
No teraz to już tak, teraz jestem chodzącą reklamą i zresztą też wielu osobom poleciłem, bo każdemu, komu opowiadam, no to aż nie wierzy, że, że to się wydarzyło i jestem dowodem na to, że
No właśnie, bo są skrajne reakcje, prawda? Znaczy, dopóki się to nie ziści, nie wydarzy, to jak pozywamy bank, wszyscy mówią, dobra, czeka cię nie wiadomo jak długa batalia i banki będą kombinować, nie wiadomo jak z tego wyjdziesz, lepiej siedź cicho, spłacaj, nie ryzykuj.
tak, tak. Dokładnie, no więc ja dalej siedziałem cicho i spłacałem, ale jak gdyby równolegle się toczyła ta sprawa. Natomiast to, co jest ważne, że od momentu, kiedy ja już wezwę bank, jak gdyby za, zainicjuję proces, to już od tego czasu wszystko, nawet to, co nadpłacam, będzie ewentualnie podlegało zwrotowi.
Więc ja uważam, że absolutnie każdemu polecam, no bo nie, mia- nie ma się nic do stracenia tak naprawdę.
Mhm.
Drodzy Państwo, wakacje w pełni. My zbliżamy się do końca tego odcinka, więc czas na odpowiedzi na pytania internautów. Rozpoczynamy od pana Andrzeja, którego serdecznie pozdrawiamy. Pan Andrzej pyta, czy bank może zająć nieruchomości, jeżeli przestanę płacić ratę kredytu?
A tutaj absolutnie nie może sam z siebie zająć. Tutaj pamiętajmy, że już wiele tygodni temu Kasia właśnie rozmawiała z komornikiem, rzecznikiem komorników w Warszawie, który wyjaśnił, jak to wygląda. Przede wszystkim w ogóle, żeby komornik mógł zacząć działać, żeby bank cokolwiek mógł zajmować, to musi mieć prawomocny wyrok z tytułem wykonawczym. To jest długa droga do tego. No oczywiście to nie chodzi o to, że my odradzamy płacenia rat, znaczy zalecamy, żeby Państwo nie płacili rat, jeżeli nie macie na przykład zabezpieczenia roszczenia, natomiast wcale to nie znaczy, że jeżeli przestaniecie płacić, to nagle bank coś zrobi. Oczywiście banki będą straszyły, bo to jest taka ich propaganda, że nagle mogą zająć nieruchomość, że mogą wysłać państwa pod most. Natomiast proszę mi wierzyć, takie rzeczy się nie dzieją po prostu i jeżeli są problemy z płatnościami, a nie ma możliwości złożenia wniosku o zabezpieczenie roszczenia, bo często do nas zwracają się klienci, którzy gdzieś tam zostali namówieni przez swoich prawników lokalnych, żeby pozwać bank w jakimś mniejszym sądzie, no to się wiąże z wieloma kłopotami, a przede wszystkim z brakiem możliwości, co do zasady oczywiście, zabezpieczenia roszczenia. No i mimo tego, że konsument dawno mógłby przestać płacić raty dzięki zabezpieczeniu roszczenia, no to w innym sądzie niestety takiego zabezpieczenia nie, nie otrzymał, a już nie ma pieniędzy na płacenie rat i wtedy zgłaszają się właśnie ci, te osoby do nas, no i staramy się im również pomóc, natomiast absolutnie proszę się nie przejmować, bank nie ma żadnego prawa wejść do państwa nieruchomości, a jeżeli tak będzie, to natychmiast trzeba dzwonić na policję.
Ale trzeba przygotować się na to, że bank będzie straszył, będzie kombinował, będzie wymyślał różne dziwne rzeczy.
Tak.
Nie, nie, nie należy się tym przejmować. Tak jak ja się dzisiaj na przykład nie przejąłem tym, że zobaczyłem na pewnym portalu zdjęcie z piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku, który, zdjęcie, które przedstawia przygotowania do bitwy pod Grunwaldem. No sześćset lat temu już w Polsce zdjęcia robili. Naprawdę, no to naprawdę jestem, byłem pod wrażeniem.
Cudownie.
Przechodzimy do pytania pani Olgi. Co w momencie, gdy po wygranej sprawie bank nie chce wypłacić zasądzonych kwot?
No, to znaczy coś takiego jak nie chce wypłacić, to kończy się po prostu komornika. To oczywiście my, jeżeli taka sytuacja ma miejsce, obecnie były blisko tego różne banki, które wymyślały jakieś rzeczy. Jakby decyzja była prosta. Albo wpłata będzie jutro, albo będzie komornik pojutrze na koncie i te pieniądze się znajdowały. Natomiast jest jeden bank, Paribas, który nie wiadomo czemu nie płaci, płaci później komornikowi jakieś dodatkowe, spore zresztą pieniądze, natomiast te pieniądze również znajdują się drogą. My składamy tytuł egzekucyjny do komornika, komornik zajmuje pieniądze banku w Narodowym Banku Polskim, Narodowy Bank Polski w odpowiednim terminie przelewa do komornika, komornik również w odpowiednim terminie przelewa do klienta. Ta cała procedura trwa kilka tygodni, natomiast nie ma opcji takiej, żeby bank nie wykonał wyroku, który jest prawomocny.
Pani Barbara pyta, czy rozprawa może zakończyć się w pierwszej instancji i czy mieliście takie sprawy?
No oczywiście, że tak. No nie wiem, przyznam tutaj otwarcie, że nie wiem, czy to jest skutek zapominalstwa banku, czy jakichś błędów. Natomiast oczywiście zdarzały się takie sytuacje, że mamy wygrane wyroki po pierwszej instancji, po prostu nie wpływała apelacja banku. Zobaczymy, może jest to nowa świecka tradycja, że banki nie chcą ponosić więcej kosztów, bo wiadomo, że apelacja to jest, to jest koszt dla banku ogromny.
Oby, oby.
Natomiast no, na dzień dzisiejszy powiedziałbym, że jednak póki co składają apelacje, ale zdarzają się oczywiście i tutaj trzeba podkreślić, że być może jest to przypadkowo, ale zdarzają się, że banki tych apelacji jednak nie składają w terminie.
Coś tak czuję, że słuchaj, w tym okresie wakacyjnym tych apelacji nie będzie, no bo wszyscy na urlopach, głowy w chmurach i tak dalej.
Się nie będziemy wcale, my się nie będziemy wcale smucić. Co więcej, w umowach mamy zapis, że jeżeli sprawa skończy się w pierwszej instancji, to są dużo mniejsze koszty success fee, bo obniżamy wtedy znacznie success fee, skoro jest mniej pracy, wobec tego też jest, nie ma potrzeby pobierania pełnej stawki.
Czy, czyli wydaje mi się, że można spokojnie prawnikom bankowym życzyć udanych wakacji. Niech odpoczywają.
A może wyślemy ich wszystkich na wakacje <laughs> z życiem bez kredytu.
Albo na wakacje. <laughs> Tak jest. Drodzy Państwo, no i tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek programu. Życzymy cały czas oczywiście nieustająco udanych wakacji i wygranych.
<laughs> I wygranych.
I że zobaczymy się już za tydzień w kolejną niedzielę o dwunastej. Lajkujcie, pamiętajcie, oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie. Dla nas to jest bardzo ważne.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.